No hej, już patrzymy, co na ostatni tydzień marca dla lwów. Kochane lwy i lwiczki, już patrzymy. Główny przekaz. O! Dla Was, patrzcie. Ja to zostawię. Ja to zostawiam, bo wypadły trzy karty. Cudowne karty. Boże, co tutaj się dzieje? Kochane lwy, wy pójdziecie bardzo, bardzo mocno do... ale to bardzo mocno do przodu. Dzięki jakiejś em, kobiecie albo e, może tutaj chodzi o przełożoną, ważną osobę. E, nie musi być oczywiście kobieta, ale mamy tutaj bardzo duży sukces, głównie finansowy. Może być też em, rozwiązanie jakichś problemów. Efektem jest szczęście. Dziewiątka pentakli, niczego Wam nie będzie brakować. Poradzicie sobie z rozwiązaniem problemów, poradzicie sobie z emocjami. E, kwestie finansowe, ja tutaj myślę, że naprawdę możecie bardzo dobrze e, funkcjonować w tym tygodniu. Możliwe, że jakieś awanse, możliwe, że e, jakieś podwyżki, premie, ale też wyjścia z jakichś trudnych sytuacji finansowych. Wszystko zacznie się rozwijać. Głównie finansowo, bo te pentakle mi się pokazują, więc moi drodzy, ewentualnie matka może Wam też pomóc w jakiś sposób w kwestiach finansowych, może jakaś pożyczka, żeby pójść naprzód i żeby wyjść z jakichś długów, czy mieć pieniądze na inwestycje, które przyniosą bardzo dobrze, dobre efekty, ale jest tu wyjście z trudnej sytuacji, jest tu pójście do przodu. Wow, wielkie wow, kochani. Mogę sobie jeszcze dla Was wziąć kartę rady. Zobaczcie, śmierć, odrodzenie. Karta mówi o tym, że nowe, nowe przed Wami. Jest ewidentnie zakończenie jakiegoś cyklu i jak coś stało w miejscu, głównie w sprawach finansowych albo materialnych, teraz ruszy z kopyta. Zobaczmy, co w kwestiach miłości. Dla singli i związku miłość, dla singli i związków miłość, dla singli i związki. No dobra, moi drodzy, już tutaj widzę, co tutaj się dzieje. Wiecie co, kochane lwy, pokazała Wam się też Wasza karta i karta gwiazdy. Dwa arkana wielkie, bardzo dobra energia, słuchajcie, energia, która pokazuje, że w tym tygodniu może być bardzo dużo namiętności, bardzo dużo seksu, ale też chyba taka nadzieja na spotkanie.
Moi drodzy, jeżeli jesteście w jakimś związku, na, w jakiejś relacji, nawet nie związku, relacji na odległość, to kochani, karta mówi jedź, jedź. To ma szansę na naprawdę miło spędzony, miło spędzenie czasu. Chyba tak. Kochani, e, taka rada dla singli, jeżeli chcecie poznać kogoś, nie wiem na ile tutaj będzie ta relacja e, perspektywiczna, no na pewno będzie bardzo przyjemna na początku, chociaż jest nadzieja na to, gwiazda, nadzieja na to, że się rozwinie. E, no i co? I karta rada mówi wyjedź, jedź. Być może gdzieś na jakimś wyjeździe, podczas jakiegoś wyjazdu, e, no, znajdziecie taką osobę. Jeżeli ktoś się zastanawia nad wyjazdem na zagranicę albo zmianą pracy, to możliwe, że to będzie e, ten czynnik e, decydujący, że kogoś poznacie. No, zastanówcie się. A tutaj, jeżeli chodzi o związki, no to kochani, co? No trzeba to oprawiać yy, miłość. Dużo miłości, dużo miłości, dużo miłości, mniej, mniej walki, mniej konfliktu, kochani, więcej miłości. Miłości i tej fizycznej, i tej emocjonalnej. Będzie poprawa, musicie tylko zrezygnować z jakiejś takiej rywalizacji, konfliktów. A karta dla Was, że albo też pojedźcie gdzieś na jakąś wycieczkę, to pozwoli Wam chyba zacieśnić te uczucia, relacje, albo po prostu zróbcie coś z pasją razem, albo spędźcie miło czas w łóżeczku razem. Mamy tutaj miłość, mamy tutaj króla kielichów, mamy tutaj dojrzałość, więc nic się nie dzieje. Mogą pojawić się drobne konflikty, no, które będzie trzeba pokonać, ale to mogą być sprzeczki. Ewentualnie mówię, może być to chęć jakiejś rywalizacji między wami, więc trzeba by było troszeczkę odpuścić. Zobaczmy sobie sprawy finansowe, materialne. Powinny być według przekazu na początku rewelacyjne. Zaraz zobaczymy, czy takie będą. No. I ta sama karta, kochani. I ta sama karta. <laughs> Przecież ja naprawdę utasowałam. No. No. Kochani, w sprawach, mówię, materialno-finansowych być może tutaj wyjazdy, wyjazdy, jeszcze raz wyjazdy, wycieczki, zmiany mogą wpłynąć na Waszą sytuację finansową. Nabierzecie pewności, siły i determinacji, będziecie się cieszyć życiem. Kochani, zmiana perspektywy, zmiana perspektywy jest potrzebna, czyli i troszeczkę inne działanie No, ale to wszystko się rozwija. Słuchajcie, karty mówią też, że nie przejmuj się. E, możesz już być spokojny, możesz odpocząć, możesz się wyciszyć. E, I to już nabiera tempa, to już jest czas, gdzie zaczną przynosić rezultat, efekty waszej pracy, gdzie dopiero będą pieniądze. Tutaj są plony, już niedługo wszystko wyjdzie. Wszystko się okaże, zacznie przynosić efekty. Mamy tego rydwanu, więc rydwan, więc jest pokonanie przeszkód, więc jest pójście do przodu. I to bardzo mocny rycerz monet, siła. Jest tu niesamowita determinacja, siła, ruch. Słuchajcie, taki dynamizm, ale też zobaczcie, karty rady dla Was to jest też taka spokojna energia, która mówi: będzie, nie martw się, będzie, ale za chwileczkę, za chwileczkę będzie, już niedługo, bądź cierpliwy, eee, poczekaj, już możesz odpocząć. Teraz czekaj, czekaj na efekty, już zrobiłeś, zrobiłaś wszystko, co możesz, sprawy pójdą bardzo mocno naprzód. Zobaczmy sobie tył kart. No i znowu czekanie, sprawiedliwość, rycerz kielichów. Poczekajcie, ta sprawiedliwość, czyli to, co daliście, już niedługo się zwróci i będą ofer- oferty, będą e, przyjemne chwile, będzie czas, gdzie będziecie mogli świętować to. Ewentualnie, kochani, też e, karty mówią o tym, że e, no, czas oceny. Musicie też ocenić, czy chcecie z kimś się związać, czy nie. Może to czas, gdzie trzeba było zdecydować, czy komuś coś zaoferować, czy otworzyć się na randki, czy otworzyć się na propozycje, czy komuś coś przekazać, może coś ważnego, może trzeba było powiedzieć o miłości, może już e, trzeba by było zdecydować, ocenić. No. To tyle. Buziaki. Pa!